Cześć, witajcie. W tym filmie zaprezentuję Wam spodnie Snickersa. Jeansowe spodnie robocze, w cudzysłowie jeansowe, tkanina denim. Tkanina, która z typowym jeansem wspólnego, no to poza wyglądem chyba nic więcej nie ma. Są to spodnie odporne, mocne, spodnie, które producent określa jako spodnie do prac intensywnych. Wiadomo, że każdy <laughs> ma inną intensywność prac, przy czymś innym pracuje. Jeżeli będziecie nosić płytę O S B na udzie, no to siłą rzeczy no nie ma szans, w którymś momencie te spodnie padną. I też y, podczas zakupu pierwszych moich spodni Snickersa ja miałem takie wrażenie, że jak się kupi spodnie już za pięć czy sześć stówek, no to one będą wieczne, nie? Że to już za takie pieniądze to te spodnie muszą wytrzymać tam pięć lat, ciągle, ciągle na okrągło, codziennie pracy, nie? Takie podejście jest błędne, niestety wytrzymują znacznie więcej niż zwykłe spodenki. Cena jest adekwatna do jakości, ale mamy tutaj ogromny komfort, ogromną funkcjonalność poza tą wytrzymałością jeszcze. Nogawka jest wąska, dopasowana. Cały krój jest tak zrobiony, że spodnie mamy mega, mega wygodne. Producent nie zastosował tej tkaniny zasadniczej jakoś straszliwie rozciągliwej, elastycznej, natomiast ta tkanina pod kątem delikatnie się uciąga, delikatnie się naciąga. I teraz popatrzcie się, no jak zachowuje się materiał przy podnoszeniu nogi, nie? On działa pod kątem. Siła na niego działa pod kątem, rozciąga się minimalnie. To czuć w tych spodniach, że mamy dużą swobodę ruchów. Pierwsza kwestia. Druga kwestia. Producent zastosował tutaj wstawki elastyczne w kroku i tylne panele, również elastyczne ze stretchu czterokierunkowego. Także jak się pochylacie, chodzicie, spinacie i tak dalej, te panele pracują, spodnie na przykład nie zjeżdżają z tyłka. To jest bardzo istotne w spodniach roboczych, żeby one były na swoim miejscu, żeby się nie poprawiać tam cały dzień, nie podciągać tego. A nieważne. Dobra, wiecie, o czym mówię. Funkcjonalność. Kieszonki. Przednie kieszenie, bo te możecie mieć albo nie, jak, jaką wersję wybierzecie. Ja lubię akurat te monterskie na zewnątrz. E, używam dużo. I teraz tak, przednie kieszonki. Duży wlot, bardzo wygodne kieszenie, miękki bawełniany materiał. Takie mam wrażenie, że to jest bawełna. Nie wnikałem. Super materiałek, czarna podszeweczka, bardzo takie przyjemne, wygodne kieszonki. Tylne kieszenie z kolei uszyte na płasko. Nie są to kieszenie, tak jak w niektórych spodniach Snickersa, z kordury, uszyte przestrzennie, z klapką na rzep i tak dalej. Tutaj mamy proste, jeansowe, tak w cudzysłowie, kieszonki e, uszyte na płasko, z tej tkaniny zasadniczej. Natomiast pełna funkcjonalność tych kieszeni charakterystycznych dla Snickersa, kieszeń na bocznych, nie? Kieszeń na nóż, miarę składaną, ołówek, inne tam narzędzia. Mamy miejsce na nóż, super pasuje nożyk Hultaforsa, tu mam akurat dzisiaj Hultaforsa. E, mamy miejsce na miarę składaną albo jakieś inne narzędzie, takie czy Również nożyczki tutaj często odkładam w pracy. I mamy miejsce na ołóweczek. Ołówek, jeżeli jest na tyle długi, że wystaje z kieszonki, no to macie go w standardzie tutaj tak włożony w kieszonkę. Jak już macie krótki ołóweczek, który ciężko jest wyciągnąć z kieszeni, to tu jest jeszcze dziurka, wtedy te krótsze ołówki też możecie wykorzystać. Jak pracujecie z ołóweczkiem jakimś automatycznym, no to tutaj też spoko to miejsce jest. Bardzo fajnie to działa z ołówkiem automatycznym jakimś tam, jaki tam używacie. Kieszeń jest niedoszyta od spodu, tak samo po lewej stronie kieszeń większa i też jest niedoszyta w kolanie, żeby to nie krępowało, nie przeszkadzało podczas poruszania, chodzenia, klękania i tak dalej. Kieszeń pomiędzy spodniami a kieszenią już mamy pierwsze miejsce na płaskie jakieś rzeczy i pod zameczkiem tutaj mamy przestrzenną kieszonkę, która pomieści sporo już więcej tam jakichś rzeczy. Być może chcecie wrzucić jakiś materiał, nie wiem, może ładowarkę z telefonu, cokolwiek innego, no to tutaj to miejsce jest i to jest wygodne, bardzo wygodne. Kieszenie monterskie, uszyte trochę przestrzennie, tu są wstawki boczne, wykonane z kordury i z materiału tego zasadniczego. Na lewej stronie mamy dwie kieszenie mniejsze i mamy kieszeń na zamek. W tej kieszeni na zamek najczęściej zamykam portfel. On wtedy nie przeszkadza mi, nie denerwuje mnie, nie gniecie mnie, a jest zabezpieczony, zamknięty, nie? Tutaj mamy jeszcze trzy miejsca na węższe, mniejsze narzędzia, jakieś tam, jakie chcecie. Nie ma szlufek. W niektórych spodniach Snickersa tu się zdarzają jeszcze szlufki. Wtedy można coś tam dodatkowo sobie na tych szlufkach zawiesić. Miejsce na y, wkładki na kolana ochronne, wykonane z kordury, bardzo fajnie wyprofilowane, z takim bardzo dużym naddatkiem, czyli w momencie nawet jeżeli są wkładki, tutaj nic nie ciągnie, nic nie krępuje. W różnych spodniach się zdarzają różnie wyprofilowane te miejsca, więc o tym mówię. W sneakersach tego miejsca jest za dużo. Jeżeli nie ma wkładek, to tutaj tego jest bardzo dużo, ale to wpływa niesamowicie na komfort pracy w tych spodniach. Niesamowicie. Ja używam wkładek tych piankowych, żółto-czarnych. One się u mnie sprawdzają rewelacyjnie. W momencie, kiedy ja potrzebuję przyklęknąć, pracuję godzinkę czy dwie godzinki na, na kolanach, no to te wkładki sprawdzają się świetnie, a przez resztę dnia ja ich praktycznie nie czuję w ogóle. Oczywiście, jeżeli ktoś pracuje na kolanach większą część dnia i chce używać wkładek do ochronnych na kolana w spodniach, no to pewnie wybierze inne jakieś żelowe, czy, czy jeszcze tam inne jakieś rodzaje wkładek. Poleciłbym ze sneakersa do sneakersów, bo to pasuje idealnie kształtem. I tam też są chyba dwa rodzaje tych wkładek, nie? Tych kształtów. Dobra, słuchajcie, dół nogawki nie jest wykończony kordurą, jest podwinięty jak standardowe dżinsy. I tak to w skrócie wygląda w tych spodniach. Niteczki widzicie beżowe, dodatki beżowe, metki skórzane. Tu jest metka skórzana, tu jest metka skórzana. Jeszcze nie powiedziałem o szlufkach na uchwyt, nie? To też jest fajna funkcjonalność. Jak macie uchwyt na młotek Hultaforsa, to on tutaj pasuje.
I bardzo fajnie można sobie korzystać z tego, z, z tego akcesorium, powiedzmy. Dobra, słuchajcie, dajcie znać pod filmem, jak u Was te spodnie, czy się Wam podobają, nie podobają, macie, nie macie, jak z wytrzymałością i tak dalej. Jeżeli ktoś przetarł kordurę na kolanach w sneakersach, to też dajcie znać, w jakich warunkach, o co chodzi, na jakiej nawierzchni, przy jakiej pracy. To też są cenne, takie ważne informacje, szczególnie dla osób, które będą chciały pierwsze, pierwsze spodnie sneakersa sobie zakupić i pewnie będą je chciały ciorać na okrągło i też patrzą na tą wytrzymałość tych spodni. Zapraszam do pozostałych moich filmów i jak zwykle życzę Wam miłej pracy. Trzymajcie się, hej.